Tomasz Gollob w chwale, ale i trudne momenty kariery były. Te wszystkie informacje o Tomaszu Gollobie, mistrzu świata, można przeczytać w książce biograficznej napisanej przez przyjaciela, panie Tomaszu, prawda? Grzegorza Ślaka, prezesa byłego Tarnowskiej Unii. Czy to rzeczywiście cała prawda? Tam można poznać Tomasza Golloba w tej pozycji biografii?
Myślę, że wiele, wiele prawdy, dlatego że tam jest tylko napisane to, co się działo od momentu, w którym podpisałem kontrakt w Tarnowie, tak? Więc jakby 2003 rok. Oczywiście prędzej nie będziemy się cofać, bo wtedy świat by nie wytrzymał tej prawdy, która byłaby napisana, więc tylko jest od tego roku, w którym powiedzmy jestem w Tarnowie, rzeczywiście
Ja ją trochę wiem, ale trochę. Proszę zdradzić.
to jest tak, tak jest w rzeczywistości tam, znaczy można by wiele pisać, tak, i opisywać, natomiast tak jest, jak jest tam napisane i niech świat wie, jak to jest łatwo tym mistrzom i tym osobom, które coś chcą stworzyć na tym świecie. Nie jest tak wcale łatwo, ale trzeba być zdeterminowanym, trzeba wiedzieć, czego się chce i trzeba mieć przy sobie osoby życzliwe. To jest bardzo ważne. A to jest niesamowite, teraz co powiem, a taka jest prawda, że te życzliwe osoby dopiero się pojawiły od roku 2003. Czyli wniosek jest taki, że te wcześniejsze lata i te 16 lat, które jeździłem dla mojego na przykład klubu w Bydgoszczy i dla tego otoczenia, co robiłem, to jakby kibice są życzliwi i są wspaniali, tak? Natomiast chyba nie tam zostawiałem tą energię tak naprawdę, gdzie powinienem, więc ta droga dobra się zaczęła od roku 2003, od Tarnowa przez Stal Gorzów.
Jesteśmy w pięknej auli Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Szczecińskiego. Teraz pytanie właśnie dotyczące Szczecina, bo w Szczecinie pojawiła się grupa zapaleńców, która planuje założenie klubu żużlowego właśnie. Panie Tomaszu, pan jako indywidualny mistrz świata mógłby jakoś zareklamować tę dyscyplinę, aby <laughs> się żużel pojawił w Szczecinie również. Póki co oczywiście zapraszamy Państwa do Gorzowa. Zdecydowanie.
To jest...
Prezydent zaprosi Edzia Osinę, to jest znany przedsiębiorca, wybuduje nowy stadion, a reszta to już Tomek załatwi.
Żużel jest to znakomity sport. Sport, który jest znakomicie odbierany przez kibiców. To nie jest smutna piłka nasza, to nie są zawody, w których nic się nie dzieje. Ja nie mam nic do piłki, tak? Sam gram w piłkę i lubię piłkę. Natomiast trzeba po prostu powiedzieć tak, jak jest. My nie jesteśmy przygotowani na niektóre sporty. Żużel jest na dzień dzisiejszy na najwyższym poziomie w Europie i w naszym kraju. My jesteśmy najlepsi, my mamy najładniejsze stadiony, my organizujemy najlepsze zawody żużlowe i tak naprawdę bardzo chętnie chodzą całe rodziny, tak? Dzieci, mamy, ojcowie. To się po prostu podoba. Żużel ma zapach, żużel ma dynamikę, żużel ma start, żużel ma Hałas. Żużel ma wiele, wiele atrakcyjnych rzeczy, gdzie chętnie na ten żużel się chodzi, tak? W miastach żużlowych to jest tradycja. Pierw do kościółka, a potem na żużel, tak? Sam chodziłem do kościółka i na żużel, więc dlatego jakby to jest, tak to się odbywa. Są wypełnione stadiony po brzegi, coraz więcej telewizji jest, że tak powiem, pokazuje ten żużel. W historii nie było, żeby dwóch polskich zawodników było mistrzem i wicemistrzem świata. To się chyba nigdy nie zdarzyło, tak? Więc to świadczy o tym, że jesteśmy na najwyższym poziomie i to, co my dajemy kibicom, sprzedajemy im ten spektakl żużlowy, on po prostu na pewno się podoba. Ja sam, gdybym miał wybierać inne sporty czy żużel, gdybym poszedł raz na żużel, na pewno bym został. Wszyscy, którzy idą po raz pierwszy na żużel, po raz pierwszy raz na żużel, większość tych ludzi zostaje już i są kibicami, to się po prostu podoba. Jeżeli mnie osoby 80-letnie zaczepiają w moim mieście, akurat w Bydgoszczy czy w Gorzowie, to jest dobry znak, to znaczy, że takie starsze osoby też się interesują tym sportem. Młodzieży mamy sporo. To nie jest tak, że nie mamy młodych, ambitnych, zdolnych ludzi, tylko trzeba im to zaproponować, trzeba im dać. Trzeba pierw wybudować stadiony, trzeba wybudować infrastrukturę, trzeba ich zachęcać, pokazać i będzie ich coraz więcej. W Skandynawii jest to sport bardzo mocno rozwinięty. Świadczy to o tym, że najwięksi mistrzowie to właśnie są skandynawscy, czyli Hans Nielsen, Gundersen, Rickardsson, Nicki Pedersen, w przerywniku na przykład Kram, który jest Australijczykiem. Ale Skandynawia przez jakiś czas długi, długi kierowała tym sportem. Tak? Wydaje mi się, że czas na to, żeby Polska kierowała tym sportem, dlatego że my jesteśmy najlepszą ligą świata, to my nadajemy trend, to my mamy 3 Grand Prix w naszym kraju, to my mamy najładniejsze stadiony, Gorzowski i Moto Arena w Toruniu. Po prostu my jesteśmy w tym najlepsi, więc warto ten sport uprawiać, warto tą przygodę zacząć. Nie ma chyba lepszej przygody w życiu od, gdybym miał wybierać dobry biznes, a sport, niewątpliwie bym wybrał sport na wysokim poziomie. Tyle mogę powiedzieć od siebie.
Szanowni Państwo, jeszcze pytanie do Państwa. Czy macie Państwo ochotę albo pomysł na zadanie pytania mistrzowi świata? Ktoś z Państwa?
Ile kosztuje?
Moto i Motocykl. Ceny tak nie ma, to jest motocykl sportowy, więc 10 tysięcy złotych. To są pieniądze w miarę duże, ale wszędzie na świecie w motoryzacji na najwyższym poziomie to są duże pieniądze, tak? Ale też dajemy dobry spektakl, dajemy to, co się podoba, przychodzą pełne stadiony, więc jakby to nie może być inaczej. Dlatego bronimy się przed tymi tłumikami, żeby te tłumiki nie zabrały hałasu, żeby żużel był atrakcyjny.
Panie Tomaszu, czego zabrakło, żeby Stal Gorzów zdobyła mistrza Polski, a co się z tym wiąże jeszcze, jak pan ocenia system play-off?
Co zabrakło w zeszłym sezonie, tak? Ja uważam, że nic nie zabrakło. Zabrakło nam Nikiego Petersena, który miał kontuzję, tak? I tak naprawdę to była główna przyczyna. Mogę się cofnąć 2 lata prędzej, tak? Co zabrakło? Zabrakło mnie. Dwa lata prędzej byśmy byli też w wielkim finale, gdyby nie mój wypadek z Holtą Wojens. I po prostu źle pojechałem wtedy, bo zrobiłem bodajże 8 punktów, tak? A powinienem zrobić minimum 14 w 6 startach, więc wtedy ja zawaliłem. Teraz był problem z Nikim Petersenem, który doznał kontuzji i tak jest, no, to jest sport, który niestety nas nieraz zatrzymuje, tak? Wtedy Niki miał problem. Próbowaliśmy to nadrobić i nie dało się, ale to nic się nie dzieje, dlatego że my staramy się, dajemy z siebie 100%, tak? Cały sezon pracowaliśmy na to drugie miejsce w tabeli i nagle przyszła kontuzja i nam ten cały miód zabrała, tak? W tym roku myślę, że jesteśmy znacznie mocniejsi, tak? Nawet gdy przy odejściu Przemka Pawlickiego, który był niewątpliwie wzmocnieniem, uważam, że to miejsce wypełni Bartek Zmarzlik i Duńczyk. Więc jakby nie jesteśmy słabsi, jesteśmy mocniejsi, dlatego że jeżeli się wymienia zawodników o podobnej sile jednego na dwóch, to znaczy, że zespół jest mocniejszy. Dlatego, że jak jeden się połamie, na przykład zakładam, Przemek miałby problem, miałby kontuzję, to my jesteśmy jak sieroty, tak? Natomiast jak z tych dwóch zawodników jeden się pokaleczy, to jeszcze mamy jednego. Więc ja uważam, że jesteśmy dużo mocniejsi na pozycji juniorów, na pozycji środka zawodników o 80 punktach. Więc to mi daje myślenie pozytywne i uważam, że w tym roku powinniśmy, jeżeli nas będą omijać kontuzje i wiele innych rzeczy, powinniśmy stanąć w wielkim finale.
Druga część pytania, jak pan ocenia system play-off w naszej lidze?
Czy jest on sprawiedliwy?
Ci, którzy wygrywają, mówią, że jest fantastyczny, tak? Ci, którzy przegrywają, mówią, że jest strasznie zły. Ja myślę, że to ja wymyśliłem, tak? Więc jakby nie będę za nich, za to sobie tego tłumaczyć. Prezes wytłumaczy, czy to jest dobry system, czy nie. Myślę, że to będzie lepsze.
Ciężko mi się ustosunkować, dlatego że gdyby nie kontuzja, tak, to mielibyśmy ogromną szansę, żeby być co najmniej w finale, jeżeli nie być mistrzem Polski. Natomiast ja uważam i zawsze uważałem i tak zawsze stawiam sprawę na tych posiedzeniach wszystkich prezesów Ekstraligi SA, że najbardziej właściwym by był, gdybyśmy jechali do końca i ten, który zdobywa największą ilość punktów, został mistrzem. I to byłaby taka promocja ciężkiej pracy od podstaw. Nie byłoby tak zwanych, jak to młodzi mówią, fuksów. Natomiast z kolei my jesteśmy zobligowani niestety umową z Telewizją Polską, która transmituje to na żywo i dla nich play-offy to jest takie żniwo, jeżeli chodzi o oglądalność. Zdecydowanie większa oglądalność jest wówczas, jak są play-offy i oni uważają, że to jest no, lepszy dla widza, jakby to powiedzieć, większa adrenalina. I w związku z tym, że telewizja jest jednym ze sponsorów Ekstraligi SA, trudno jest pogodzić. Musimy się dostosować do tej sytuacji. Mam nadzieję, że w tym roku odpukać wszystkie kontuzje, które miały miejsce u mnie w klubie, w mojej drużynie, zostały wyczerpane i Tomek poprowadzi tą drużynę do zwycięstwa i zostanie mistrzem Polski. Mamy ogromną ochotę, ale oprócz ochoty mamy bardzo dobry skład. No bo jeżeli jest trzykrotny mistrz świata Nicki Pedersen, jeżeli jest Tomasz Gollob, jeden z najlepszych zawodników na świecie i bardzo chce, jest zdeterminowany, żeby w końcu położyć tego mistrza Polski na biurko prezydentowi, który się ciężko napracował, żeby taki ładny stadion powstał. No i jest nawet duża presja i oczekiwanie, dlatego że Stal to siedmiokrotny mistrz Polski, wielokrotny wicemistrz Polski. Pamiętamy, ci najstarsi kibice pamiętają, że były takie czasy, że Stal prawie była stuprocentowie w komplecie, jeżeli chodzi o reprezentantów, prawda? To są czasy wielkiego Jancarza, czasy Plecha, Woźniaka. No więc właśnie, to są, o, pan mi to podpowiada słusznie, więc jest takie oczekiwanie i Gorzów na ten tytuł już za długo czeka i myślę, że ten zespół, który jest pod egidą trenera dobrego Czesława Czernickiego, powinien ten tytuł w tym roku zdobyć. A jak będzie, to sami zobaczycie, bo rozumiem, że umówiliśmy się dzisiaj, że na wszystkich meczach będziecie w barwach Stali ostro dopingować, a Tomek lubi, jak jest pełen stadion, bo w ten czas to jego skrzydła niosą szybciej niż ten motocykl jedzie.
Drodzy Państwo, czy jeszcze jakieś pytanie z sali? Bardzo proszę.
Ja mam pytanie. A może lepiej w tym sezonie teraz pojechać tak, żeby nie trafić na Falubaz, jak najpóźniej w playoffach?
O, tu jest odpowiedź, tutaj pan mi podpowiada. Trzeba ich po prostu trafić i pokonać. Tak się złożyło i trzeba powiedzieć uczciwie, że był taki czas, kiedy ich trapiły kontuzje i oni wchodzili i spadali. My na szczęście jesteśmy mocno osadzeni w Ekstraklasie i nie mamy takich przypadków. Natomiast mogę powiedzieć tylko tyle, że 2010 wszystkie imprezy i wszystkie tytuły, jakie były do wygrania, jeżeli chodzi na przykład o naszych juniorów, łącznie z drużynowym mistrzem Polski, wygraliśmy. W związku z tym mamy bardzo dobre podstawy na lata, a przypominam, że jeżeli w tym roku, oni też są mocni, trzeba powiedzieć sobie obiektywnie, też są mocni, no i dlatego będą ciekawe derby. Mnie się marzy sportowo, nie tak sportowo, jak ekonomicznie finał z Falubazem.
Drodzy Państwo, mamy jeszcze jedno pytanie, może ostatnie, tutaj podejdę do Pana, bo mamy jeszcze dla Państwa kilka rzeczy do zaprezentowania i do omówienia. Tutaj, tak?
Mi chodzi o narybek Stali Gorzów. Zawsze od czasów, pamiętam od lat 60., kiedy jestem kibicem żużla, od czasu Jancarza, Rembasa, Plecha, Nowaka, nie wspominając o ikonach takich jak Jurasz i Mizikowski, zawsze w czołówce tej krajowej byli zawodnicy wychowankowie. No teraz no takich nie ma wychowanków, jeżeli chodzi o czołówkę Polski, ja nie mówię o światowej. Nie? Kiedy to się zmieni, kiedy ta nauka, przyciąganie tych młodych do żużla będzie takie większe, nie?
Pan mówi o takich znakomitych czasach, gdzie młodzież nie miała wlepione nos w internet, tak? Tylko jak zostało ogłoszone nabór do szkółki żużlowej, to przychodziło od 100 do 250 młodych adeptów. Teraz jak jest ogłoszenie do szkółki żużlowej, przychodzi 15-10 i z tego nieraz nie zostaje nikt. W związku z tym, tak jak świat się zmienia, te spojrzenie młodzieży na ten, co by nie powiedzieć, bardzo wymagający sport. Tomek dzisiaj nie mówi tego, co się nazywa krew, pot i łzy. To trzeba mieć ogromną determinację, to trzeba mieć ogromną cierpliwość, żeby spadać z tego motocykla i siadać, i się nie poddawać. Młodzi dzisiaj, cieszę się, że widzę dużo tutaj młodzieży, ale młodzi bardzo szybko się zniechęcają. Natomiast muszę powiedzieć tak, że Na szczęście powolutku odbudowujemy naszych adeptów. To, co powiedział Tomek, już jest dwóch braci Zmarzlików. Pojawia się następny, jest taki młody Parys, potem pojawiają się następni dwaj 15- i 14-latkowie. Więc jeżeli ten będzie szedł rozwój tak jak idzie i będzie bez kontuzji, jest szansa, żeby 3/4 drużyny z naszej to byli wychowankowie Stali Gorzów. Jest taka szansa. Natomiast oprócz tego, że Pan Bóg daje talent, bo to jest taki klasyczny przykład siedzący po mojej lewicy, jeszcze musi być straszna pracowitość. Młodzi się szybko zniecierpliwiają, tak? Oni podziwiają jego na szczęście, że Tomek jest w naszej drużynie. Oni widzą, że bez motocrossu, bez ciężkiej pracy non-stop sukcesu nie będzie. A dotychczas byli tacy zawodnicy, którzy mówili, ale po co mi iść na motocross? Bo tam trzeba ciężko pracować, żeby być właśnie, jak oni ruszą i tam są te milimetry, byli kilka do przodu.
Szanowni Państwo,
Ale podstawy są pocieszające, mogę tylko tyle powiedzieć.